Raz, jeden, dwa, raz, raz. Uwaga, proszę Państwa, wszyscy skupieni, za chwilę będzie start. Uwaga, sędzia, tam na tej małej motoróweczce. On ma ze sobą...
Zerknij zawsze, czy stoi, co?
I za chwilę zobaczymy, jak wygląda start. Uwaga. Przypominam, starostwo, Wiking i Cukrownia. W żółtych koszulkach, czarny koń zawodów, Cukrownia. Start! Uwaga, poszli! Poszli. Teraz się rozpędzają, proszę Państwa. Słyszymy ten rytmiczny rytm, wybijany tempa. I za chwilę, jak tutaj zrównają się z nami, zobaczymy, kto jest z przodu. Uwaga! Cukrownia dopingu. Są po glukozie. Bardzo ostro. Tam prawie 50% to są damy. To są kobiety, które, proszę Państwa, też uprawiają tą dyscyplinę sportu. Prosimy o gorący doping dla cukrowni. Gorący doping dla cukrowni. Wiking się wysuwa na prowadzenie. Wiking się wysuwa na prowadzenie. Starostwo puchnie, to podatki. Ale proszę Państwa, cukrownia też idzie ostro. Uwaga, uwaga, cukrownia jeszcze! Cukrownia! Cukrownia!